5 sekretów inwestowania w nieruchomości na północnym Cyprze. Z każdym rokiem coraz więcej ludzi nabywa nieruchomości na północnym Cyprze, a większość z nich kupuje je jako inwestycje, aby zarobić. Jednak w ostatnim czasie widzimy wiele opinii w internecie, widzimy je w mediach społecznościowych, a nawet w komentarzach pod naszymi filmami. Ludzie opowiadają różne historie, że nie tylko nie zarobili, ale wręcz stracili na tym pieniądze. I dla mnie jest to bardzo zdumiewające, jak w ogóle można stracić pieniądze na takim rosnącym rynku, na takim niedocenionym rynku nieruchomości. To tak jakby znaleźć ropę lub odkryć jakąś złotą żyłę i nie zarobić na tym. Abyście osobiście nie stali się tymi, którzy wypuszczą złoto z rąk, którzy na tym nie zarobią. Teraz opowiem Wam 5 sekretów, jak uczynić Waszą inwestycję udaną. Koniecznie obejrzyjcie to wideo do końca. Na końcu opowiem Wam, jak Wasza osobista ocena, jak Wasze osobiste podejście do nieruchomości może wszystko zepsuć i doprowadzić do utraty pieniędzy. Najczęściej ludzie tracą pieniądze, inwestując w nieruchomości na północnym Cyprze, gdy nie mogą odsprzedać tej nieruchomości. Mimo że kupujących jest więcej niż sprzedających, nasza firma traci 2-3 transakcje tygodniowo, ponieważ po prostu nie możemy znaleźć naszym klientom tego, czego potrzebują. Brakuje nieruchomości na rynku. A mimo to ktoś mówi, że nie możemy odsprzedać, musimy sprzedawać z dużymi rabatami. Jak to możliwe? Nie mogę tego pojąć, a o tym porozmawiamy. Dziś opowiem Wam 5 sekretów, jak sprawić, aby nasi inwestorzy nie mieli takich problemów. Kiedy wchodzicie w inwestycję, kiedy ją zaczynacie, musicie od razu mieć strategię wyjścia z niej. Musicie dokładnie wiedzieć, jak zamierzacie wyjść z tej inwestycji, komu to sprzedacie lub wynajmiecie, przez kogo to zrobicie, kiedy to zrobicie, w jakich warunkach to zrobicie. Ten plan powinien być gotowy jeszcze przed wydaniem jakiejkolwiek kwoty na daną nieruchomość. Na przykład bardzo często przynoszą nam nieruchomości, w które wcześniej inwestowali i mówią: proszę, pomóżcie nam je sprzedać, nie możemy ich sprzedać, ci, przez których je nabyliśmy, nie odpowiadają na telefony, nie odbierają słuchawki lub w ogóle nie zajmują się rynkiem wtórnym, więc przyszliśmy do was, ale tak to nie działa. Nie sprzedajemy ludziom tego, co chcemy sprzedać. To jakby produkt, który mamy, zawsze dobieramy naszym klientom to, co maksymalnie odpowiada ich życzeniom, co rozwiązuje ich problem. Jeśli wasze nieruchomości, które z jakiegoś powodu nabyliście, w ogóle nie rozumiemy, po co je nabywać i komu mogą być interesujące, jeśli dajecie nam takie obiekty, niezależnie od tego, jak bardzo jesteście w nie zakochani, nie będziemy ich nikomu sprzedawać, jeśli nikomu to absolutnie nie jest potrzebne. Tak, są takie obiekty, które nie są potrzebne naszym klientom, nikt z nas nigdy nie pytał o nieruchomości z tej kategorii, dlatego, mimo że jesteśmy profesjonalistami, w sprzedaży nieruchomości nie będziemy wciskać naszych obiektów naszym klientom tylko dlatego, że musicie wyciągnąć swoje pieniądze i na tym zarobić. Będziemy oferować naszym klientom dokładnie to, co maksymalnie odpowiada ich potrzebom, co uczyni ich bardziej szczęśliwymi. Dobrze robisz, że zwracasz się do profesjonalistów w agencji sprzedaży nieruchomości.
Cieszę się, że nie masz tej iluzji, że kupiłeś obiekt sprzeda się sam, ponieważ na rynku jest wiele osób, które mylą to z produktami takimi jak chleb czy mleko, które sprzedają się w sklepie, nie potrzebując kampanii reklamowej ani wyjaśniania, czym są te towary. Wszystko inne trzeba sprzedawać, ale wtedy znajdź profesjonalistów, zanim wydasz pieniądze i zapytaj ich, mam taką a taką kwotę, chcę zainwestować, chcę zarobić tyle a tyle w tym a tym czasie i na podstawie twojego zapytania trzeba znaleźć i nabyć nieruchomość. Jeśli ją znajdziemy, bywasz nieruchomość, a nie gdy ją sprzedajesz. Bardzo często słyszałem od deweloperów, zobacz, sprzedałem tam mieszkania typu studio po 200 tysięcy funtów, po 250 tysięcy funtów. Mówię, kto kupił te dziesiątki mieszkań? Przyjechali jacyś Rosjanie, a dlaczego to kupili? Chcą to odsprzedać? Mówię, towarzysze, ale rozumiecie, że nigdy tego nie odsprzedadzą za takie pieniądze, ponieważ za te pieniądze można już kupić dom na północnym Cyprze, można kupić mieszkanie w lepszej lokalizacji, można kupić większe mieszkanie, to w momencie zakupu zarabiasz. Jeśli dzisiaj przepłacasz w nadziei, że cena wzrośnie, najprawdopodobniej stracisz na tej inwestycji, ponieważ tak, cena wzrośnie, ale jeśli dzisiaj kupiłeś drożej niż dzisiejszy rynek, będziesz musiał czekać wiele, wiele, wiele lat, aż wzrośnie. Będziesz miał jeszcze wydatki na podatki, potem wydatki na reklamę i sprzedaż, a potem minie czas i wykończenie nie będzie już takie nowoczesne i naprawdę stracisz pieniądze na tych inwestycjach. Dlatego zarabiaj, gdy kupujesz, a nie gdy sprzedajesz. Jeśli już znalazłeś nieruchomość do nabycia, koniecznie odwiedź stronę naszej firmy, linki są w opisie pod tym wideo i sprawdź, jakie są ceny na rynku, aby się zorientować i upewnić, że już dzisiaj nie przepłacasz. Złote góry nie były Wam obiecywane przez Wasze biuro lub dewelopera. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie tego wideo. Trzecia tajemnica. Koniecznie przenoście wszystkie możliwe ryzyka na innych. Starajcie się uzyskać gwarantowany dochód, na przykład z wynajmu. Staraj się uzyskać warunki odkupu z gwarantowanym zyskiem dla siebie. Koniecznie sprawdź, aby transakcje tego biura były. Upewnij się, że jest to ubezpieczone przez firmę ubezpieczeniową, aby jeśli stracisz pieniądze, ok, niech to zajmie trochę czasu, ale aby firma ubezpieczeniowa w pełni, w 100% zrekompensowała wszystko, co straciłeś, jeśli nie daj Boże, doświadczysz tych strat. To znaczy zawsze, w każdej sytuacji przenoś odpowiedzialność na innych, ponieważ sam nie jesteś profesjonalistą w tej kwestii. My na przykład jako profesjonaliści z 20-letnim doświadczeniem zawsze podpisujemy szczegółową umowę, w której wskazano, że cała odpowiedzialność za transakcję, za jej realizację spoczywa na nas, a nie na kupującym. Każda transakcja naszej firmy jest ubezpieczona na 400 tysięcy euro. To znaczy, pracując z nami w zasadzie niemożliwe jest stracenie pieniędzy. Czwarta tajemnica. Zawsze polecam jako inwestycję nabycie nieruchomości na etapie budowy. Po pierwsze, zaoszczędzicie co najmniej 30-40% w porównaniu do już gotowych nieruchomości.
Po drugie, otrzymacie bezprocentowe rozłożenie na północnym Cyprze. Bezprocentowe rozłożenie można uzyskać nawet na 9 lat. Oznacza to, że inwestujecie, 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 nie płacąc żadnych odsetek. W tym czasie wartość nieruchomości w tym kompleksie, w tej lokalizacji rośnie. Nawet jeśli rośnie o 10% rocznie przez 9 lat, to już 90% wzrostu. I w końcu otrzymujecie nową, świetną nieruchomość z nowoczesnym wykończeniem, która kosztuje znacznie mniej niż podobne nowe projekty w tej samej okolicy lub w tym samym kompleksie po 9 latach, po prostu dlatego, że ceny stale rosną i tutaj na pewno zarobicie. Możecie mi powiedzieć, że jeśli kupię teraz gotową nieruchomość, mogę ją wynajmować i na tym zarabiać, ale biorąc pod uwagę, że przepłacicie, porównując etap budowy i gotowy, przepłacicie 30-40%, to w tym okresie budowy przez te kilka lat mało prawdopodobne jest, że będziecie w stanie zarobić tę kwotę na wynajmie. Możecie mi powiedzieć, no dobrze, jeśli teraz kupuję gotową nieruchomość, będę mógł przyjeżdżać tutaj raz lub dwa razy w roku i odpoczywać. Po pierwsze, te 30-40% różnicy między budującym a gotowym to w każdym razie znacznie więcej niż koszt mieszkania w wynajmowanej kawalerce tutaj na północnym Cyprze. A po drugie, zazwyczaj prawie zawsze możemy się dogadać z deweloperem, że ten wypoczynek, jeden lub dwa wypoczynki w roku będą dla Was bezpłatne, deweloper je za Was opłaci, zapewni Wam podobne zakwaterowanie, więc nie ma tutaj żadnych ukrytych pułapek. Ale jeśli kupujecie na etapie budowy, od razu oszczędzacie 30-40% od ceny podobnej gotowej nieruchomości, co zresztą wynika z poprzedniego sekretu, kiedy mówiłem, że trzeba Jeśli jakiś obiekt jest problemowy, w żadnym wypadku go nie sprzedamy, ponieważ przede wszystkim w ten sposób stwarzamy sobie problemy, klienci przyjdą do nas z tymi pytaniami, a także nie widzę żadnego powodu, aby sprzedawać problemowy obiekt, gdy na rynku jest dość duży i szeroki wybór lokalizacji, deweloperów i nieruchomości. I piąty sekret dotyczący tego, jakie miejsce w wyborze nieruchomości zajmują nasze emocje. Czy nam pomagają, albo wręcz przeciwnie, szkodzą? Należy kupować nie to, co podoba się osobiście, ale to, co cieszy się popytem na rynku. To, co później będziemy mogli odsprzedać i zarobić na tej odsprzedaży dla Was pieniądze. I odwrotnie, często w naszej praktyce zdarzało się, że oferujemy wspaniałą inwestycję, a nasz klient mówi, że ten kompleks mu się nie podoba i podaje jakieś swoje powody, które w rzeczywistości nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. I traci możliwość zarobienia na tej wspaniałej inwestycji, a jego pieniądze w ogóle nie pracują albo kupuje coś, co budzi nasze wątpliwości, czy będziemy mogli to odsprzedać, czy nie. Oto na przykład najlepszy kompleks na północnym Cyprze, najlepszy kompleks wypoczynkowy, według mojej oceny lepszego nie było i myślę, nie będzie. Nie ma tam już obiektów nieruchomości, czasami pojawia się jakaś wtórna oferta, którą natychmiast wykupują kupujący. Otóż ten najlepszy kompleks wypoczynkowy, w którym odpoczywa moja rodzina, nie uważam za najlepszy pod względem inwestycji z wielu powodów i odwrotnie, najlepszy obiekt inwestycyjny w ogóle nie znajduje się w pierwszej linii od morza.
Ale z punktu widzenia zarabiania pieniędzy jest on najlepszy. Dlatego koniecznie wyłączamy emocje, patrzymy na liczby i w ten sposób podejmujemy właściwą decyzję, zarabiamy i wspólnie się bogacimy.